Dziś opowiemy sobie o tym, jak żyć dłużej i w lepszym zdrowiu. Jakoś tak się składa, że o zdrowiu zaczynamy myśleć wtedy, kiedy zaczyna szwankować, a to troszkę późno, ale lepiej późno niż wcale. Nikt nie jest idealny, natomiast wszyscy możemy zrobić jakieś zmiany, żeby było lepiej. A więc dziś moje, czyli podstarzałego doktora, najlepsze 10 rad na długowieczność. Gwarancji nie ma, trzeba się starać codziennie. Zacznijmy od diety. Przez dietę rozumiem tutaj sposób życia i odżywiania, a nie krótkotrwały plan na zasadzie zrzucę 4 kg, bo zbliża się sezon plażowania. No więc wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że najlepsza dieta na długowieczność to tak zwana dieta śródziemnomorska, czyli dieta oparta głównie o produkty roślinne, warzywa, owoce, rośliny strączkowe, poza tym orzechy, pełnoziarniste zboża. Dieta ta ogranicza cukier, czerwone mięso i sól. Poza tym jest to dieta bogata w ryby i owoce morza. Nie jest to dieta niskotłuszczowa, ale generalnie oparta jest na tłuszczach roślinnych, szczególnie oliwie z oliwek. Klasyczna dieta śródziemnomorska to dieta z ogrodu i jest to cudowny sposób na zdrowe jedzenie. Przy czym nie jest to dieta nudna, bo jest różnorodna, kolorowa, naprawdę dużo możliwości i każdy może znaleźć coś dla siebie. Druga rada może wydać Wam się radykalna, ale brzmi następująco: wyrzuć cukier. Na początek przestań słodzić kawę i herbatę, to taki łatwy pierwszy krok, a następnie wyeliminuj wszystkie produkty przetworzone, których jest cukier. No i niestety muszę tu powiedzieć, że zastąpienie cukru słodzikami nie jest żadnym rozwiązaniem, bo słodki smak i tak spowoduje wydzielanie się insuliny i będziecie potem szukali czegoś do zjedzenia, więc to bez sensu. Najprościej po prostu pożegnać się z cukrem i traktować go jako coś wyjątkowego na specjalne okazje. Następna rada to staraj się jeść prawdziwe, nieprzetworzone jedzenie. Przemysł spożywczy ma tylko jeden cel, a to jest zarobienie jak największej kasy, więc nie jest jego celem dbanie o twoje zdrowie, musisz o to zadbać sam. Można oczywiście stać w sklepie godzinami i czytać etykiety, ale wiecie, jest to dość trudne po 50 roku życia, bo nie starcza ręki. Proponuję kupować rzeczy bez etykiet. Czyli upraszczamy sobie życie i kupujemy jabłka, ziemniaki, mięso, ryby, mleko.
Staramy się omijać wszystkie torebeczki i pudełeczka, szczególnie te, na których skład jest jak stąd do wieczności. Punkt czwarty, czyli aktywność fizyczna i tutaj liczy się każda aktywność fizyczna. Chodzenie jest jak najbardziej aktywnością i jest niedoceniane. Nie musi być od razu biegania, szczególnie u osób, które mają problemy na przykład z kolanami. Bieganie nie jest najlepszym pomysłem. I oczywiście, jeśli jest ładna pogoda, to najlepiej jest na zewnątrz. Natomiast jeśli pogoda jest fatalna, to proponuję takie rozwiązanie. Umawiamy się z kimś w centrum handlowym, ustalamy z góry regułę gry, czyli nie idziemy na zakupy i nie kończymy w kawiarni z wielkim ciachem i słodką kawą. A po zrobieniu kilku kilometrów możecie w nagrodę usiąść sobie na kawę albo herbatę, tylko bez cukru i bez ciach. Na wzmocnienie mięśni świetne są też ćwiczenia oporowe, przynajmniej 2 razy w tygodniu. Jeśli nie robiłeś tego ostatnio, to zasięgnij rady fizjoterapeuty, który może Ci pomóc i pokazać, co i jak robić. Nie musisz od razu zapisywać się na siłownię, można to robić w domu. Numer 5, czyli sen, super ważny i super potrzebny. Dbaj, żeby w pokoju, w którym śpisz, było ciemno i trochę chłodno. I nie najadaj się zbyt mocno przed snem, bo to zwykle kończy się budzeniem i nieprzespaną nocką. Także staraj się spać 7 do 9 godzin na dobę. I tak doszliśmy do punktu szóstego. Niestety statystycznie palenie skraca życie od 10 do 14 lat, więc jest to potencjalnie ten element, który będzie miał największy wpływ na długość naszego życia. I tutaj przypominam, że wydychanie dymu papierosowego, czyli bierne palenie, to też palenie. I zdaję sobie z tego sprawę, że rzucenie palenia nie jest proste, ale jest jak najbardziej wykonalne i w dodatku są do tego odpowiednie pomoce. Podziękują Wam płuca i serce, zmniejszy się bardzo ryzyko wystąpienia nowotworów i w dodatku zaoszczędzicie kopę szmalu. Punkt szósty, czyli profilaktyka i kontrola. Jak mówi stare porzekadło, strzeżonego Pan Bóg strzeże, więc przypomnij lekarzowi rodzinnemu o tym, żeby zmierzyć ciśnienie, zmierzyć cholesterol, poziom cukru we krwi, zrobić morfologię od czasu do czasu. A poza tym zgłaszaj się regularnie na screeningi, czyli mamografię i cytologię w przypadku kobiet. A do wszystkich nie lekceważcie objawów, reagujcie wcześniej. Dobrze jest też od czasu do czasu pójść do okulisty lub optometryka i zmierzyć ciśnienie wewnątrzgałkowe, żeby sprawdzić, czy nie rozwija się jaskra. To szczególnie osób, które mają jaskrę w rodzinie. Punkt siódmy. Nie istnieje zdrowa ilość alkoholu, więc alkohol odstaw. W dodatku alkohol jest mocno kaloryczny i sprzyja tyciu. Nie myślimy o tym w ten sposób, ale jedno piwo to około 300 kalorii, butelka wina to około 600, czyli więcej niż czekolada.
I możecie zastanawiać się, skąd ten brzuch, nie? Kiedy już jesteśmy przy wartościach energetycznych, to przechodzimy do następnego punktu. Zadbaj o właściwą masę ciała. Otyłość zwiększa ryzyko 13 różnych nowotworów, w tym raka piersi i raka jelita grubego, a poza tym mocno obciąża układ sercowo-naczyniowy. Ale to wszystko naczynia połączone. Jeśli wyrzucisz cukier i przetworzone produkty, to schudniesz. Punkt 9. Utrzymuj bliskie więzi z rodziną, z przyjaciółmi, bądź częścią jakiejś wspólnoty, angażuj się w coś, co ci daje poczucie znaczenia, poczucie sensu i celu w życiu. Pomagaj innym, ale miej też czas na regenerację i czas dla siebie. W końcu we wszystkim musi być jakaś równowaga. I chociaż gwarancji żadnych nie ma, to myślę, że jesteśmy na dobrej drodze i warto się postarać. A ja już żegnam się z Wami na dziś i do zobaczenia.